Siema, z tej strony Tritsus, witam was na hali i dzisiaj będziemy losować, kto spędzi za jaką kwotę dzień. Mamy dostępne 10 zł, 100 oraz 1000, czyli razem z Zipkiem oraz z Grześkiem wylosujemy, kto za jaką kwotę spędzi cały dzień.
Tak, przygotowałem dla was, panowie, kilka atrakcji dzisiejszego dnia. Każda z nich odpowiada innej kwocie pieniędzy, więc od początku, jeżeli dzisiaj wylosujecie 1000 zł, macie calutki dzień, mega fajne rzeczy. Jeżeli niestety 10 zł, no to wam współczuję. Powiem tylko tyle, więc mam nadzieję, że sam wylosuję, no, setkę albo 1000. No bo tam się zaczyna dopiero fajnie. Dobra, panowie, no to co? Stawiam na razie tutaj, żegnam się z nimi.
Aha.
No i losujemy kosteczką.
Tak, kto wylosuje najlepszy numer, ten będzie miał 1000, no i tak się będzie to skalowało po prostu. Ktoś chce zacząć?
Ja mogę. Uwaga. Witam, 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 witam. 5! To jest dużo, to jest dużo, o kurde.
Dobra, to teraz ja, stary, szósteczka. Przebijam cię, patrz.
Szóstka? Nie ma szans, nie ma szans, nie ma szans.
Oby nie, oby nie, oby nie, oby nie.
Jest!
Ja.
Czyli na pewno nie będę miał 10, już na 100% nie będę miał 10, a nie no, powiedzmy sobie szczerze, będę miał 1000.
No nie byłbym taki pewny, słuchaj. Ja teraz rzucam szósteczkę na bank. Uwaga.
Ej, on może spaść do 10.
Nie!
Nie!
6!
Nie!
Jaki pewny byłeś!
Nie! Nie!
O nie!
Zabieram, to jest moje.
Panowie.
Ej, czy ja jestem właśnie biedny na 24 godziny?
Cały 24 godziny za 10 zł. No to współczuję ci.
Ja nie wiem, chyba nic nie zjesz dzisiaj.
Współczuję. No to dawaj, zobaczymy. Najpierw zacznijmy od najmniejszej kwoty. Tak, słuchajcie, dlatego że na samym początku środek transportu musimy pojechać w pewne miejsce.
Hulajnoga.
I teraz w jaki sposób? No to Ernest wiesz już hulajnogą.
Elektryczną jakąś mamy może?
Nie, swojego hulajnogą.
Moją hulajnogą do trików małą?
Tak, możesz iść po nią już.
No pięknie.
Ja natomiast będę musiał udać się w to miejsce autobusem.
I to jest lepsze.
Jest, no, nie zmęczy się przynajmniej w ogóle, więc jest to lepsze.
Uwaga, czuję helikopter będzie, nie? Latanie. <laughs> Albo odrzutowiec.
Aż tak to nie, może w następnym odcinku.
Nie, samochód, dobra, jest!
Czyli jednym słowem, on ma wygodnie.
No.
Ja mam, no, też w miarę wygodnie.
Ja wolę hulajnogą niż autobusem akurat, więc...
Tak? No to zobaczymy za chwilę, jak będziesz musiał się tam dostać. Dlatego, że idziemy do galerii handlowej.
A najbliższa jest 4 km stąd.
Dobra.
Dobra, idziemy zobaczyć auto, które bierzemy. Ogólnie, tam daleko to jest moje auto, a ja dostałem, zobaczmy chwilę.
Uuu.
Yeah! Jedziemy! Chyba będę musiał przygazować trochę tą Skodę.
Ja mam jechać hulajnogą?
<laughs> No.
To muszę wyjeżdżać już w tym momencie. Nara.
Cześć, Ernest.
Ernest, wracaj! Chodź, podrzucę cię!
Nie no, nie ma pomagania, ale...
<laughs> Nie, żartuję! Na razie!
Proszę, zabierz mnie!
Dobra, kurde, ale dobrze, że w stanie mamy klimę, bo jest dzisiaj już tak ciepło.
No. Cieplutko, ja to...
Zaraz jakaś burza będzie. O, patrz na to!
Zdecydowanie. Ty, jest Ernest!
Ale i tak daleko zajechał, nie?
Ja. Nie no. Chyba trzeba go trochę zmotywować. Siema! Siema, jak tam?
Dajesz, dajesz, dajesz!
Dawaj, dawaj!
Uważaj tam!
Spaduwa! Będę szybszy!
Jak oni tutaj nie przyjadą w ciągu jakichś 30 minut, to ja jadę do domu, bo ja naprawdę nie mam czasu, żeby na to czekać, nie?
Bez kitu, no jakby, wiesz, 10 minut spoko, nie?
Bo dla mnie to jest...
15 tak, ale już 20 minut czekamy i...
A z drugiej strony, kurde, to jest tak stary daleko, a oni jechali cały czas na hulajnogach.
Jakby wiesz, Zipek, no to jeszcze autobusem może w miarę szybko dojechać. Gorzej z Ernestem, ciekawe co on tam.
No mówię, ja pół godziny nie więcej, na obu, nie?
No...
Bo ja też naprawdę...
Ta.
Dojechał!
O!
Dojechał!
To jak się jechało?
Nie było tak źle, szczerze mówiąc, bo ja mam dobrą akurat kondycję, biegam sobie dużo, ale słuchajcie, na zipka jeszcze 20 minut myślę poczekamy.
No. Ale chyba ręce masz takie zgrabiałe strasznie, nie?
A, widać.
Od trzymania.
O.
No patrz, no.
O kurde, jakie te...
No.
Powalone.
Aha.
Cały mokry, nie?
Ej, dobra, to chowaj hulajnogę do bagażnika, nie?
Tak, tak.
A i Zipek, widziałem jak mu autobus ucieka, następny miał za 15 minut na przystanku, no więc będzie po mnie.
No ale wiesz, na ciebie też długo czekaliśmy niby, nie? Więc może...
A ile już tu jesteście?
No ja wiem, coś koło tego, nie?
Z 20 minut, nie?
Kurde, to długo jechałem. Dobra, czekamy na Zipka.
No długo, długo. Dobra, a gdzie jest w ogóle przystanek, stary?
Nie wiem, chyba gdzieś tam.
Tam?
Tam?
A, tam jest, okej.
A idzie,
O, idzie, ej!
O!
idzie.
Masz 40 minut spóźnienia!
To on! Jak tam w autobusie było?
Ja pierdzielę, ja myślałem, że ja będę miał, wiesz, środkową opcję, ale mi był spóźniony autobus.
Spóźniony, tak.
No.
Ernest powiedział, co się stało. Uciekł ci po prostu zipek.
<laughs>
Nie widzieliście tego? To jest kolejna sprawa.
O kurde, leżały tu cały czas?
Tak.
Ja.
Więc
Mogliśmy, stary, już mogliśmy iść i już być w domu teraz.
Bez kitu! Po co czekaliśmy na nich, ja nie wiem.
O nie.
to co, otwieramy? Kolei.
Otwieramy, dawaj.
Tak jest.
Co wylosowałeś, stary?
Cheeseburgera!
Tak jest, bo teraz będziemy...
To jest zadychę?
Teraz jedzonko.
To co on będzie miał?
O!
Uwaga.
Złotą pizzę?
Ja jako stówka mam pizzę.
U, pizzunia, elegancko,
O.
Pizzę nie elegancko,
elegancko.
Kurde.
podzielę się z tobą nawet.
Oni mają dobre opcje, sam bym zjadł cheeseburgera albo pizzę. Ciekawe co ja mam, ciekawe co ja mam.
No to zobacz, co masz.
Oby nie jakiś fake, wiesz, typu, nie wiem, jakieś robaki czy coś, żeby to nie była wkręta. Stek!
Tak.
Uuu.
Yeah!
No i to najdroższy stek w restauracji.
Zazdroszczę.
Ernest, to ty idziesz sam? Zipek, dasz radę beze mnie, nagrasz telefonem, nie? A my chodźmy na tego, no, ha, ha, ha.
Idziemy na steka, tak jest! <laughs>
Co tam masz, Zipek?
Jak to co, pizzerkę?
Ej, ładnie wygląda.
No i wiesz, jak się najem? Chyba Co to jest?
Zipek, dasz mi kawałek? <laughs>
Ale dobre sushi.
Niestety knajpa ze stekami była zamknięta i zostało mi sushi.
No. Za jedyne 110 zł.
No.
No ale...
Dodatkowo herbatka wiśniowa.
A ja bym chyba wolał nawet sushi niż steka.
Ja teraz też, no. No ja mam tylko cheeseburgera.
A ty?
Daj mi kawałek, Zipek.
O nie, jaki...
Daj mi kawałek pizzy.
Jaki smutny cheeseburger.
Proszę.
Ej, stary, twój cheeseburger jest tylko niewiele większy niż
Niż kawałek
Ej, bez
to
sushi, no.
kitu.
sushi.
Bardzo ci współczuję i niestety, ale w tym odcinku nie możemy oszukiwać, bo to już totalnie nie miałoby sensu, jakby...
Ja chciałem sobie tylko, stary, wsadzić kawałek pizzy do środka mojego cheeseburgera.
Nie możemy cheatować.
Powiem wam tak, jest naprawdę przekozackie. Tylko tyle, że pałeczki, ja nie wiem, chyba są złe, bo ja kiedyś umiałem jeść pałeczkami, nie? Ale...
Pałeczki były złe
Dali ci z plastiku, stary, się
Pałeczki są złe.
i pociąg był zły, i tory były złe, i pałeczki.
wyginają.
O Jezu!
Chyba, tak?
O, się najadłem. Oj, ty też widzę, że się najadłeś.
O, 40 sztuk sushi, nie?
A ty, Ernest, jak tam? Jak tam, najedzony?
Chłopaki, nie będę odpowiadał na to pytanie. Zachowam specjalnie papierek z cheeseburgera, żeby zjeść go później.
Okej, a patrz.
Co ja tu dla ciebie mam? Kolejna dziesiąteczka, proszę. Stary, co masz?
Automat w galerii.
Masz automat w galerii. Fajna zabawa, nie?
Czyli już kupujesz
Tam są.
Tam są, no.
puszkę picia.
Fajnie, nie?
A automat, stary, tak, puszkę coli mogę sobie kupić.
Kozacko. No, a ja co mam?
<laughs>
Uwaga. Kino! Tak się składa, że akurat chciałem iść do kina, więc idealnie. Ciekawe, kto ustawiał to wszystko.
Ale zazdro.
Dobra, zgadnijcie, co ja mam. Gokarty! Jedziemy pojeździć na gokartach.
Czaisz?
Ja
Yeah!
Fajnie, nie?
sobie pójdę na automaty, na gokarty, stary. <laughs>
Ja idę do kina, na razie.
Dobra, ja idę tutaj. Pojeżdżę sobie, bo ty masz gokarty, to ja, stary, gokarty dla biednych mam tutaj. <laughs> Ale z drugiej strony, akurat to nie uważam, że to jest rozrywka dla biedaka, przecież to jest zajebiste. Ale Zipek mi nie dał gotówki.
W ogóle? O nie, to co my zrobimy?
A ja nie mam nic, jestem biedny.
Ja też nic nie mam. Oprócz koperty za 1000 złotych.
Ja wybieram duszki, 5 zł jedna gra, więc połowa mojego dziennego limitu. Okej, na czym to polega? Patrzcie.
O kurde, ale super one są. Wygrałeś!
O!
Jak mocno nawala. O nie, wstają!
O! Odwracają się!
Nie pokonasz go, to jest final.
On jest za mocny!
Ale szybki jesteś i silny. Dawaj!
Eee!
380!
Pobili się, no.
380!
Ej,
Patrz, ile masz ty!
Eee!
patrzcie!
Jaki jeszcze popcorn ma!
Daj popcorn, daj popcorn.
Nie, masz że się... Nie! Ej, oglądałem Sonika dwójkę. Tak, chciałem obejrzeć Sonika dwójkę.
I co? I wygrał?
A, ty możesz. To co robiliście?
Grałem 5 minut na automatach.
Ale co potem robiliście?
Siedziałem i czekałem przed kinem.
A ty co, też siedziałeś z nim?
No mieliśmy tylko dychę, nie? <laughs>
Grzesiek poszedł gdzieś, stary, powiedział, że idzie rozwalić trochę siana i nie wrócił nadal.
<laughs> Serio?
No.
No a teraz stary, dzisiaj ma jeszcze na karty, więc on ma dzisiaj dzień najlepszy na świecie, nie?
Siema chłopaki, gdzie byliście? Słuchajcie, nie uwierzycie, ale spotkałem dwie koleżanki. Pytają się, co tam u mnie słychać, nie? No i opowiadam, że mam ekskluzywny dzisiaj dzień, tysiaka wygrałem. No i tam...
I się nagle polubiłem, wcześniej nie gadaliście.
No! <laughs> Wcześniej nie gadaliśmy i...
To fajnie, że tak sobie otworzyłeś znajomość, stary,
No dokładnie, no.
No, a najlepsze jest to, że teraz lecimy na gokarty.
bezinteresownie.
O, bez kitu.
No nie.
Zmywaj się, stary, bo wiesz.
Ale to co? Ale z czego? Co?
Ty masz na sobie usta.
Co mam?
Usta dwóch
W sensie szminkę.
Chodź.
koleżanek. W dwóch różnych rozmiarach.
O shit!
Ja nie mogę.
Jest.
Gokarty?
Co za farciarz robię.
Ja jeszcze nigdy nie jeździłem na gokartach w ogóle, tak swoją drogą.
Jakie fajne miejsce w ogóle, nie?
No.
Powodzenia.
Będzie dobrze, dzięki. Lecimy.
Ja pierdzielę, jaka zabawa, co jest?
Gdzie on jest?
Nie!
Jo!
Co jest?
Co jest? Co jest? Co on zrobił? Co? Ej, dobra, musimy wymyślić Grzesiowi ksywę. Piszcie widzowie w komentarzach, jaką ksywę powinien mieć Grzesio. No bo nie możemy na niego mówić Grzesiu, no nikt tu u nas nie ma po imieniu.
No właśnie. No.
Wygrałem! Pierwszy wyścig
A wiesz...
W dzisiejszym odcinku wygrałeś, to prawda.
wygrany, jest! Tak jest.
Dobra panowie, także wracamy do kopert.
Nie, to dla mnie.
<laughs> Blisko było.
<laughs>
Proszę. No ale wiecie co?
Czemu ja zawsze dostaję najgorszą?
Czekajcie. <laughs>
<laughs>
Chłopaki, otwieramy je dopiero na hali. No więc panowie, kolejna rzecz jest, jak widzicie, na hali. Zapraszam.
No ja już mam dość trochę tego dnia, stary. Chciałem zjeść coś.
Ale mam pewną niespodziankę dla wszystkich tutaj zgromadzonych.
Serio?
Dla mnie też?
O!
O nie!
O!
Włamali się nam!
Siema, siema.
Siema.
Słuchajcie, chodźcie tutaj za mną, muszę wam coś pokazać.
Co jest? O kurde, zabawki!
No zobaczcie, macie tutaj zabawki.
Jej! To jest za 10 zł.
Nie, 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 posłuchajcie.
Zostawcie to.
Tutaj, Ernest, jest twoja zabawka za 10 zł, ta pierwsza tutaj.
<laughs>
Proszę. Tutaj, Zipek, jest twoja, ta
Moja,
Też?
środkowa.
dziękuję bardzo, dziękuję.
Ale twoja, Grzesiek, jest za tysiaka, jest naprawdę
Niezłe.
Nie, to jest mocne.
dowalona, zobacz.
Jo.
To jest mocne. No i róbcie co chce ta.
Wow!
No czyli kolejna po prostu to jest zabawa. Zabawkami dostaliśmy podarunki, panowie, więc możemy się pobawić.
Co to ma być?
Co? No pokaż.
Ernest.
Podróbka Hot Wheelsa.
Nie no, podróbka Hot Wheelsa.
Ernest!
Ale fajne.
Twój pierwszy samochód.
Spójrzcie tutaj, to jest ewidentnie zabawka premium, nie?
A, zaplombowana.
Zaplombowana. A jak?
A patrzcie, mój samochód też potrafi latać i jeździć tak jak twój, zobaczcie.
I to jest...
Jo!
Ja!
Ale mocna zabawa.
Zawsze taką chciałem mieć.
Jak ją wyjmiesz z pudełka bez rozwalenia, to będzie sukces.
Ej, patrz, ona jest tak zaplombowana tutaj, że bardzo ciężko to w ogóle wyjąć nie bez rozwalania.
O kurde, faktycznie.
U mnie, ja mam akumulator, który muszę jakby chyba przymocować do mojego sprzętu. Ty, on ma maskę otwieraną, co? Tak?
I z tyłu jeszcze masz.
Patrz! I bez kitu, ale sztos. To jest mój najlepszy dzień.
O!
Jo!
Dawaj.
Ale załóż mu najpierw ten, stary, bo się jak go rozwalisz, to wiesz.
Ty, nie, właśnie chcę pokazać wam, spójrzcie, jak działają tu systemy, nie?
O kurde.
Patrzcie.
Czekaj, czekaj, czekaj. Kurde, Krzysiek. Czekaj. Czekaj, no podjedź do mnie, no. Stop, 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 stop. Spokojnie, ja wiem, że lekkie sprzęgło jest.
No Zipek, zakładasz czy nie?
Lata?
No!
Prawie.
Zabierz to ode mnie!
Wow, stary! Nie tak szybko, nie tak wysoko, Zipek.
No, za stówę to wiecie, no. Ej, myślisz, że będziesz się utrzymywać na tej wysokości przez cały czas?
Ło!
O nie! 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 Nie działa!
Ej, dobra, dawaj, Zipek, ja go rzucę i ty wtedy klikniesz.
Dobra. O, działa, uwaga.
Uwaga.
Ej, poleciał! Jezus Maria, ojciec leci!
Skończył mi się ten Bluetooth. Uwaga, patrzcie na to.
No, może...
O nie!
Idę na akcję ratunkową!
Panowie, patrzcie na to.
Tak, dawaj.
Dawaj, wjeżdżaj. Ej, ale bym się chciał przyjechać.
Ej!
Wow, ale kozak.
Zajebiście. A dawaj teraz wyskocz. O! Porąbane jest.
3, 2, 1!
O, ała.
Nie, ej, żyję.
A, jedna!
Słuchajcie, mam dla was oczywiście wasze koperty tutaj.
O, tam, ta.
Nie, to nie dla ciebie, to nie dla ciebie. Ty masz zadychę, biedaku, ty.
Dziękuję. No, panowie, czas na nocleg.
Masz jeszcze, schyl się po to. Nie ty, Ernest, Ernest niech się schyli. Z podłogi zbiera. Z podłogi.
Nie!
To chciałbyś?
To, że jestem biedny, nie oznacza, że macie mnie poniżać, okej?
Chciałbyś tą dychę? Chciałbyś tą dychę?
Trzymaj, stary.
Co? Wiedziałem.
Dobra, to zobaczymy, jakie mamy noclegi, panowie, więc tak. Dostajesz karton.
Karton!
Ja mam pokój na hali i to VIP room.
Pokój na
A ty co
A
hali.
masz?
ja, uwaga. Nocleg u youtubera.
O kurde, ale zazdroszczę ci.
Czyli u Ernesta w domu śpisz?
Siemano. Siema, Karol. No.
Wygrałeś nagrodę nocleg u youtubera, zapraszam!
Dealerka śpisz, zazdroszczę, kurde.
Yeah!
Sztos.
Dzięki.
Gdzie my idziemy? Czemu wychodzimy z hali? Czemu wychodzimy z hali, Zipek?
Gdzie jest jego karton?
10 zł? Myślisz, żebyś miał mieszkanie za 10 zł?
W tym ma spać? Serio? Serio? Chodź tam.
Chodź tu.
A jeszcze dziury tutaj ma. <laughs> To jest tylko dach.
Ja stąd ucieknę w nocy, panowie.
Nie możesz.
Nie.
Cały dzień.
Cały dzień.
Cały dzień, musisz tu spać.
24 godziny.
Dobra, teraz do mnie chodź. A ja, panowie, zobaczcie, to jest moja część. Tutaj mam kuchnię już zrobioną, a tutaj, patrzcie, mój VIP room.
Ale serce ma.
Uuu, i kompik, i pizzunia.
Komputerek, wszystko jest, wszystko jest.
Uuu, świat i ludzie, proszę państwa.
Także ja tu zostaję, a, z Przemkiem. Nie, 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 ty idziesz na kartę.
No nie.
Weź, zobacz, patrz.
Ernest do kartona!
Siema. A my się z wami żegnamy, widzowie. Powiedzcie, czy takie vlogi jak ten wam się podobają, bo wtedy zrobimy więcej tego typu
Laura.
Za 5 minut będzie.
odcinków. I widzimy się już jutro. To na tyle. Na razie.